Tugabu Sneaker Madness. Film, który będzie ciężko przetrawić. Bardzo ciężko. Użytkownicy, a właściwie użytkownik, ocenił ten film na jeden. Ale jeden głos o niczym nie świadczy. Sprawdźmy ten film. Film stworzony przez rodzinę Wajansów, którzy prawdopodobnie urwali się z psychiatryka. Zaczyna się na basenie i tutaj to są po prostu jaja. Jeden na przykład taki totalnie gruby, który oczywiście skoczył na bombę. Wodę wyjebało do góry. Dziwi mnie jednak to, że tylko wodę, a nie wszystkich. No i przychodzi totalny śmierdziel, którego skarpety żyją własnym życiem. On tak jebie, że ludzie padają jak muchy, a muchy żygają dalej niż widzą. To jest bomba biologiczna. Woda została zatruta i musieli ją wymieniać. I tutaj głośnik, na którym pokazują się usta. Jaki debil na to wpadł? Nie wiem. I tu jeden debil chciał poćwiczyć na deskorolce, no ale oczywiście wypadł i wpadł do basenu. Głową. Spokojnie, nic mu się nie stało. Przejdźmy do dnia następnego. Jeden z gości, taki mulat, codziennie rapuje pod prysznicem, za co oczywiście dostaje pomidorem i należało mu się. On też zawsze nosi chustę i czapkę, bo jest łysy i ma wielki łeb. Ma też w domu telewizor i odbiera kanały za pomocą wieszaka. Tak, jest to możliwe, ale jeżeli ktoś mieszka w dużym mieście, to niech lepiej nie próbuje. Mają też w domu telefon, ale przewód no jest naprawdę długi, bo matka musi wszędzie chodzić ze słuchawką. A to jest pies, który po pierwsze chodzi w pionie, po drugie nosi tylko czapkę i buty, a po trzecie żarcie oddaje Afrykanom. Idą teraz do supermarketu. Matka oczywiście przy telefonie, którego słuchawka ma nieskończonej długości przewód. Ale podwójnym zdziwieniem jest to, że nikt na ten przewód ani nie stanął, ani się o niego nie potknął. A teraz potrójne zdziwienie. Słuchawka wraca na swoje miejsce. A tak w ogóle to ten supermarket jest dosyć nietypowy, bo tam często dochodzi do bujek. Zazwyczaj jakieś ubranie czy coś tam. Przechodzimy teraz do innego supermarketu. No i tamten gość musi niestety zdecydować się na te gorsze buty, bo na lepsze nie stać go, nie stać ich. Dalej rozmawia z Bogiem, który tłumaczy mu, że czterysta pięćdziesiąt dolarów to jest jednak za dużo. Jednak musi się zdecydować na te buty za sto pięćdziesiąt dolarów. A teraz pokażę jego koszulki. No ten to ma kurwa gust. Tylko buty mu nie odpowiadają. Wyrzuca je. Ciekawe, w czym będzie chodził. Trzeba jednak pamiętać, karma wraca, znaczy buty wracają.
Przyjeżdżają teraz Chińczyki. No teraz to się kurwa dzieje. Na przykład jeden potrafi tak zjeść rybę, żeby zostawić ości, a drugi, właściwie druga, potrafi przerobić buty tak, żeby wyglądały prestiżowo. No i piosenka. Na szczęście niedługa, bo ten gość dostaje ciastem i znowu mu się należało. I znowu ten głośnik, który jakiś debil zaprojektował. No i oczywiście wszyscy zachwycają się tymi jego butami. Bo jeśli się nie mylę, to w Stanach to musi być kurwa normą. Dalej. No teraz oni muszą trochę zarobić, więc zatrudnili się w fabryce. I kleją buty za pomocą gumy, miodu i glutów. A potem rzeczywiście to sprzedają, zarabiając na tym, no, kokosy. Nagle jednak przychodzi do nich Big Kid, który oczywiście potrafi tak walnąć, że twarz oddziela się od ciała, ale on nie umiera. I bardzo łatwo przyczepić twarz z powrotem. A teraz wracamy do psa, który rozmawia przez telefon, który jest w kształcie kości i przed swoim właścicielem akurat udaje psa. Wróćmy teraz do butów. Ten klej jest oczywiście wadliwy. Buty się rozpadają po jednym dniu. Z drugiej strony to dobry pomysł na biznes, tylko że wszyscy trafili do szpitala. Dowiedział się o tym dyrektor, a także cały tłum, który jest totalnie wściekły. Ale tłum później się uspokoił i nie wiem dlaczego, bo kurwa nie mogę tego słuchać. A potem piosenka, a właściwie beat przez dwie i pół minuty, czyli właściwie do końca filmu. Co to miało być? Czy to ma w ogóle jakąś fabułę? Nie wiem, wygląda to jakby kilka scen, kilkadziesiąt złączyć po prostu w całość. A że to niespójne? A chuj! Naprawdę brakuje mi słów, aby to obrazić. Może się wydawać, że film to krótkometrażówka, ale nie. Trwa czterdzieści minut, więc jako krótkometrażówki tego nie zaliczam.